Pani Twardowska. Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanka z fawola. Ledwie karczmy nie rozwalą. Ho, ho, hi, hi, hejże hola! Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj! woła, śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał zucha, wszystkich łaje i potrąca, świsnął szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału, z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczutki. Do Dołba przytknął trzy rureczki, smoknął smok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba pół beczki. Wtem gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzy na dno, co u licha. Coś tu kumie zawitał. Diablik to był w wódce na dnie, Istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, Zdjął kapelusz i dał susa. A, twardowski, witam, bracie! To mówiąc, bieży obcesem. Cóż to, czyliż mnie nie znacie. Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na łysej górze robił o dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze Podpisałeś ty i Bisy. Ty, jak dwa lata przebiegą, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa kładę areszt na Waszeci. Patrz w kontrakt mefistofilu, tam warunki takie stoją. Po latach tylu, a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy Zaprząc cię do roboty, a ty najtwardsze rozkazy Musisz spełnić co do Joty. Patrz, oto jest karczmy godło, Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, A koń niech skopyta utnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, Żebym miał czym konia chłostać I wymuruj gmach w tym lasku, Bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, Wysoki pod szczyt krępaku, Z brud żydowskich ma być strzecha, Podbita nasieniem zmaku. Patrz, oto na miarę ćwieczek, Cal gruby, Długi, trzy cale. W każde z makowych ziareczek wbij mi takie trzy bratnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści karmi, poi, potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Fardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków, zwrotów, stępa, galopuje, kłusa, patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie Bisie, lecz druga rzecz nieskończona trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi. Aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi, skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy. Otrząsł się, drrr, parsknął raźnie. Teraz jużeś w naszej mocy najgorątszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno, będzie kwita. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobita. moja żoneczka twardowska. Ja na rok u belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza dotąd jak czmycha tak czmycha